Dobry wieczór, witamy na trzeciej gali rozdania nagród książkowych imienia P czterdzieści dwa. Nasza Akademia wraca po rocznej przerwie, w której wzięła również udział Królewska Szwedzka Akademia Nauk. Powraca z trzecią już w historii edycją, po raz kolejny w zmienionej formie. Tegoroczny materiał składać się będzie ze słowa wstępu, ogłoszenia jednej, jedynej, najlepszej książki dwa tysiące dziewiętnastego roku oraz uzasadnienia Akademii. Zapraszamy! Jak z pewnością Państwo już zauważyli, Akademia wraca po roku przerwy, wyróżniając tylko jeden tytuł. W dwa tysiące dziewiętnastym roku tylko jedna książka zasłużyła na to jedno wyjątkowe wyróżnienie oraz postawienie jej bez żadnych innych książek po bokach. Jest to w pewnym sensie przełom, jest to w pewnym sensie zmiana, która bardzo różni tę edycję od poprzednich. Jak mam nadzieję doskonale Państwo pamiętają, z książek przeczytanych w dwa tysiące szesnastym roku wybraliśmy kilka, wskazując książki nominowane oraz książki nagrodzone. Były to kategorie naprawdę różne pod kątem tematyki, jak i tego, w jakiej formie książka, że tak powiem, powstała lub została przeczytana. Proszę o wyświetlenie fragmentu.
Widzę, że szepczecie między sobą różne nazwiska, a ja już mam werdykt Akademii i zaraz go poznam. Zaglądam do koperty. Najlepszą książką fantasy przeczytaną w dwa tysiące szesnastym roku jest Metro dwa tysiące trzydzieści trzy Dymitra Głuchowskiego.
W drugiej edycji, dotąd przez Państwa najbardziej docenianej, książki przeczytane w roku dwa tysiące siedemnastym przez P czterdzieści dwa zostały ułożone w kolejności rankingowej w trzech głównych kategoriach. Również polecamy zapoznać się z tym materiałem. Linki do obu będą w opisie tej transmisji gali. Poproszę jeszcze fragmencik z poprzedniej gali.
Akademia bardzo mocno rekomenduje Pył Ziemi. Miejsce pierwsze i złoty tytuł najlepszej powieści dwa tysiące siedemnastego roku. Nie da się tego do niczego, przynajmniej ja nie jestem w stanie do niczego porównać doświadczenia.
W przeciwieństwie do Nobla, Akademia P czterdzieści dwa nie nadrobi brakującego roku. Za dwa tysiące osiemnasty nie zostanie wyróżniona żadna książka. Wynika to z różnych powodów, tak samo jak w przypadku Szwedzkiej Akademii. U nas nie były to jednak na tyle kontrowersyjne kwestie, bardziej kwestie techniczne, mm, związane z pewnymi rzeczami, których nie chcemy tutaj poruszać. Czy miały na to wpływ przeczytane przez P czterdzieści dwa książki w tamtym roku? Trochę tak. Jednak uważamy, że gdyby wszystko szło po naszej myśli, odbyłaby się regularna gala, zachowalibyśmy tę ciągłość i dzisiaj oglądalibyśmy czwartą galę i znalibyśmy najlepsze książki z dwa tysiące osiemnastego roku. Jednak uważamy, że lepiej wrócić do naszej tradycji, nawet z tym rokiem przerwy, niż po prostu ją odłożyć. Mamy nadzieję, że w tym roku również nie za długo przedłużaliśmy przed momentem, na który wszyscy czekają. W tej czarnej kopercie znajduje się książka roku dwa tysiące dziewiętnastego. Jest tylko jedna, jest wyjątkowa. Mamy nadzieję, że uzasadnienie przekona Państwa do sięgnięcia po nią.
po zapoznanie się, ponieważ nie zajmie to Państwu wiele czasu. My już wiemy, co tutaj jest. Ta koperta zawiera coś, co przez P czterdzieści dwa mogło przemknąć trochę bokiem, może nawet nie zostało ani razu wspomniane, może gdzieś w mediach społecznościowych, więc to tylko dla bardzo, bardzo czujnych i wytrwałych oczu mogło się to gdzieś pojawić, jednak spodziewamy się, że to będzie totalna niespodzianka. Mm, niespodzianka zarówno dla Państwa, jak i dla nas. Tak więc otwieram kopertę i książką roku dwa tysiące dziewiętnastego według Akademii P czterdzieści dwa zostaje The Egg Andy'ego Weira. Ogromne brawa również od nas, ponieważ nikt nie spodziewał się, że trzystronicowe opowiadanie może wygrać. Tak więc przyszedł czas na uzasadnienie i ja jako prowadzący uznałem, że wezmę tę funkcję na siebie i opowiem Wam w miarę tym wszystkim, którzy oglądali, dlaczego The Egg Andy'ego Weira zostało książką roku dwa tysiące dziewiętnastego. Chociaż już tutaj samo opowiedzenie książka roku, jeżeli mamy na myśli opowiadanie, może być trochę mylące, jednak y, traktujemy tutaj o konkretnym jednym tekście, mówimy o tym bardzo krótkim opowiadaniu, które zmieniło wszystko. Po pierwsze, z pięciu punktów. Stosunek treści do objętości. Nie wiem, czy jest tu coś więcej do powiedzenia. Jeżeli jakiś tekst kultury spodobał nam, Akademii oraz mi P czterdzieści dwa się tak, żeby po przeczytaniu dosłownie trzech stron, w zależności od tego, w jakim formacie się to czyta, ponieważ ja to czytałem elektronicznie, yy, trafić tak bardzo, żeby książki, dla których spędza się kilkanaście godzin, przy których siedzi się niesamowicie długo, nie ruszyły tak bardzo, jak tak krótki zbitek tekstu. Więc to jest tak naprawdę pierwszy, mógłby być jedynym tak naprawdę argumentem za, no ale mamy tego trochę więcej. Po drugie, i tutaj tak naprawdę źródło, skąd ja wiem o tym opowiadaniu, jest to kanał Kurzgesagt. Jeśli pamiętacie mój film o moich ulubionych kanałach, tam go nie było. Jest to niemiecki kanał robiący animacje popularno-naukowe, który zekranizował to opowiadanie. I tak, zanim wyłączycie ten film, proszę zostańcie ze mną jeszcze chwilę, ponieważ tak w opisie tego filmu odeślę Was do tamtego materiału i też pewnie pod koniec w karcie końcowym, w ekranach końcowych będzie do niego łącznik, żebyście mogli to zobaczyć. Polecam Wam właśnie zobaczenie ich wersji, ponieważ kiedy słyszycie to opowiadanie czytane razem z animacją, którą oni przygotowali, może to do Was trafić tak samo mocno jak do mnie. No a jest to według mnie arcydzieło. Ale dlaczego? Trzeci powód powinien odpowiedzieć na to pytanie. Jest to tekst, który w mojej ocenie spełnia najważniejszą rolę literatury, czyli jest czymś, co zmusza do myślenia, czymś, co prowokuje do myślenia dłużej o danym tekście niż się go czytało. No tutaj akurat nie było to trudno, bo czyta się go w kilka minut, Nawet chwilę tak naprawdę. Ale wizja przedstawiona w tym opowiadaniu, z którym się zaraz pewnie wszyscy zapoznacie, mam taką szczerą nadzieję i najlepiej w języku angielskim jednak proponuję. Naprawdę nie jest ono trudne, więc zachęcam wszystkich do zapoznania się właśnie w wersji Kurzgesagt. W razie czego też macie napisy, ale no po prostu koncept pojedynczy tak naprawdę tam przedstawiony, ujęty został w tak interesujący sposób i o, aż wybuchy, jakby nie chcę nic mówić, ale mm, to już któryś wybuch podczas mm, nagrywania przeze mnie tej gali, więc mam nadzieję, że czują Państwo podniosłość tej chwili. To są po prostu salwy na cześć y, <laughs> książki, która zajęła pierwsze miejsce. Y, jest to coś, o czym po prostu można dyskutować i koniec, bez większego rozwlekania. Mnie to takie, taka wizja bardzo podnosi na duchu yy, i takie trochę moje etyczne podejście do świata mocno zmieniła od czasu, kiedy obejrzałem tę animację. Aha, bo dodam tylko, że to było gdzieś w okolicach września czy tam października. Zobaczycie, kiedy powstał ten film na kanale Kurzgesagt, to wiecie, że ja to wtedy oglądałem. Po czwarte, autor, który napisał coś, co mi się strasznie nie podoba, może napisać coś, co mi się strasznie podoba. I to jest moje osobiste gratulacje dla Andy'ego Weira, którego znacie, jeżeli już wam wcześniej to nie zaświtało w głowie, z Marsjanina. Tak, książki, którą ja czytałem kilka lat temu, jednak mi się... To nie jest tak, że mi się bardzo nie podobała, jednak duży hype wokół niej, moje oczekiwania i to, z czym się spotkałem, nawet gdyby tego hype'u nie było, no nie do końca mi ta książka przypasowała. Według mnie dla osób, które się trochę interesują nauką, to nie jest zbyt dobra pozycja. Dla osób, które się nie interesują, jest ona taka trochę myląca. Też nie podobał mi się za bardzo humor tam przedstawiony. Generalnie nie chcę się tutaj pastwić nad tą książką, bo w wielu filmach już o tym mówiłem, ale to pokazuje niesamowitą sprawę, że tak, że ten sam człowiek może napisać coś takiego jak Marsjanin i coś takiego jak The Egg. Ja będę mówił The Egg do końca, no bo jajko brzmi trochę mało poważnie. No tak po polsku, jak nagrywamy film. Piąty powód, bo na P czterdzieści dwa jesteśmy ze sobą szczerzy, w roku dwa tysiące dziewiętnastym przeczytałem dość mało książek. Były książki naprawdę fajne, dużo czytałem ich do pracy, bo jednak tutaj na studiach miałem sporo zamieszania i roboty, ale ta jedna książka, mimo że innych było niewiele, myślę, że przy większej ilości na pewno znalazłaby się w top trójce przeczytanych przeze mnie, a może nawet utrzymała to pierwsze miejsce, w zależności od tego, po co bym sięgnął. Także to by było na tyle, ja już rozepnę chociaż ten jeden guzik marynarki, bo ach, nareszcie luz. Słuchajcie, mega się cieszę, że nagrałem dla was ten film, bo chciałem wrócić do gali już naprawdę rok temu, no ale pewne rzeczy nie wyszły. Miała być końcówka również tak poważna jak początek, bo galę mieliśmy tak utrzymywać, ale słuchajcie, jesteśmy tutaj raz do roku, więc mogę sobie pozwolić. Jeżeli ten film wam się spodobał, zostawcie koniecznie tutaj łapki w górę i piszcie w komentarzach odpowiedź na najważniejsze pytanie tego filmu, inne niż co jest moją najlepszą książką dwa tysiące dziewiętnastego. To jest to pytanie, co jest waszą książką najlepszą dwa tysiące dziewiętnastego roku. Napiszcie mi koniecznie, też jeżeli napiszecie dlaczego, będzie mi bardzo miło się zapoznać niż z samym tytułem, bo dla mnie to jest po prostu ciekawsze jako dla autora filmu, żeby poczytać takie komentarze. Widzimy się w dyskusji też poniżej, ponieważ mam nadzieję, że teraz przejdziecie do filmu, do którego ja was kieruję, obejrzycie The Egg I zamiast pisać na Kurzgesagcie, co uważacie o, co uważacie o tym wszystkim, napiszecie tutaj u mnie na P czterdzieści dwa i wspólnie będziemy się ekscytować tym dziełem kultury. I tak jak mówię, jest to opowiadanie, które zostało tam zekranizowane, żebyście mieli takie pojęcie i jest to ono tam jeden do jednego naprawdę przeczytane i przedstawione. Także to by było na tyle. Dziękuję po raz kolejny za obejrzenie mojej gali. Jeżeli nie widzieliście, tak jak mówiłem, poprzednich edycji, czyli nagranej trzy lata temu oraz dwa lata temu, to bardzo Was zachęcam, ponieważ są to materiały, w które wkładam zawsze dużo serduszka i za każdym razem jest to trochę inaczej. Śmieszna sprawa, bo pewnie już ktoś na to zwrócił uwagę. Dwie rzeczy, zanim się pożegnam, bo już muszę się żegnać, niestety musimy kończyć. Czas antenowy się jakby zamyka. Tak, każdą galę nagrywam w innych okularach. I tak, dzisiaj mam wyjątkową przypinkę, którą się z Wami pożegnam. Podniosę ją tutaj. I chciałbym, żebyście po prostu pamiętali, że na P czterdzieści dwa gala też jest i naprawdę fajne książki tutaj czytamy. I jeszcze raz bardzo dziękuję za obejrzenie. Pan Jerzyk Wam dziękuję. To by było na tyle. Ja się z Wami żegnam. Cześć!